Baby shark, du, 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 du. Świetnie, ale się ładnie bawi. Dobrze, Mati, mam dla Ciebie bardzo prostą informację. Odwróć wzrok. Dzieci nie lubią, jak się na nie patrzysz, bo przestają się wtedy bawić. Bardzo dobrze, a teraz cofamy się i wychodzimy z pokoju, ale tak, żeby dzieciak nas nie zauważył. Ale ty się ładnie bawisz, synek. Tata jest z ciebie dumny. K***a, co to było? Co to było? Czy ktoś może mi powiedzieć, kto steruje tym przygłupem? No co? Tak się ładnie bawił. Aaaa! Aaaa! Czy on właśnie rzucił zabawką? Świetna robota. Brawo. I teraz muszę wejść w tryb dyscyplinarny. Wyciągam palec, robię groźną minę. Oj, oj, tak nie robimy. Do siebie do pokoju. No przecież on jest u siebie w pokoju. <laughs> Tak chciałem, żeby trochę było śmiesznie. No debil.